Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w kilku minutach, w kilku słowach spróbuję skomentować ostatnią wizytę prezydenta Polski Dudy u prezydenta Trumpa w Białym Domu. Proszę Państwa, ja już od dłuższego czasu, od pewnie roku, może wcześniej, tak powiem, zachęcałem, znaczy mówiłem pozytywnie o obecności wojsk amerykańskich w Polsce i w dalszym ciągu utrzymuję to, co powiedziałem wtedy. Także jestem zadowolony z tego, że wojska amerykańskie stacjonują w Polsce i jestem zadowolony, że po ostatniej wizycie u Trumpa została uzgodniona większa obecność wojsk amerykańskich w Polsce, tam chyba w granicach 5,5 tysiąca czy tam 6 tysięcy. Także jest to pozytywne. Jeżeli ktoś zna, powiedzmy, historię Stanów Zjednoczonych i ich wpływów na swoich sąsiadów i swoich sojuszników, takich czy innych, to może dojść do takiego dysonansu, bo z jednej strony w państwach latynoamerykańskich, Ameryki Południowej, Ameryki Środkowej, Amerykanie są nienawidzeni i tam po prostu tam zapisali się złą sławą, także tam generalnie i wojska amerykańskie, i Amerykanie jako tacy, znaczy bardziej wojsko amerykańskie jest utożsamiane z agresorem, z okupantem, ze zbrodniarzem i z takimi innymi historiami. Natomiast jak chodzi o stacjonowanie wojsk poza Ameryką Południową, szczególnie w Korei, czy na Filipinach, w Niemczech, w Turcji, to widzimy pozytywny efekt tego, że tak powiem, te regiony, te państwa są stabilne, w sensie, że tam nie ma wojen, chyba że jak w Filipinach jakieś wewnętrzne są konflikty, ale generalnie tam się nic złego nie dzieje i tutaj widzimy pozytywny wpływ Amerykanów w tym regionie. Także uważam, że Polska też mogłaby skorzystać z tego pozytywnego wpływu stacjonowania wojsk amerykańskich w Polsce. Także to jest uważam, tak jak jeszcze raz wspomniałem, jeszcze raz mówię, jest to pozytywna sprawa. Także stacjonowanie wojsk oczywiście to jest sprawa militarna. Jest to, zależy, to przede wszystkim w normalnym państwie nie stacjonują żadne obce wojska, no ale to w normalnym, silnym państwie. W Polsce jest słabe państwo, dlatego musi się posiłkować Amerykanami. Z drugiej strony to stacjonowanie wojsk Polski i wejście takiej Ameryki szerzej w też sprawy gospodarcze, to co dla mnie jest istotne, to sprawy gospodarcze, bo jeżeli tu powstanie, no wiadomo, elektrownia atomowa, to Amerykanie zbudują, na jakich zasadach będzie podpisany ten kontrakt, to jest właśnie, to jest tajemnica tak poliszynszyle, jak niektórzy nazywają tego zwierzaka.
Bo chodzi o to, czy oni będą czerpali w dalszym ciągu zyski po uruchomieniu tej elektrowni atomowej, że będą podpięci do kroplówki, tak samo jak z ropą naftową w Wenezueli, czy gdzieś indziej, to oni dadzą swój sprzęt, dadzą wszystko, całą logistykę, ale później chcemy czerpać z tego zyski w takim i takim procencie, także to różnie bywa. No to jest właśnie, tutaj jest kwestia ustalenia. Jeżeli Polacy są dobrymi negocjatorami, to wynegocjują dobry deal, jeżeli złymi, to będą w dupie. To jest właśnie, Polacy generalnie to nie są, że są przedsiębiorczy za granicą u siebie, to nie są dlatego przedsiębiorczy za bardzo, ze względu na to, że tu panuje patologia socjalistyczna. Także, <clears throat> że jak Państwo widzę, jeszcze raz powtarzam, jest to sensem, że jest to sens, żeby Amerykanie bardziej gospodarczo wchodzili, gospodarczo, logistycznie wchodzili w sprawy polskie. Gospodarczo, czyli żeby tutaj się znajdowały amerykańskie firmy, bo Amerykanie, proszę Państwa, na świecie, jeżeli gdzieś wywoływali wojnę, czy tam w Panamie, czy gdzieś indziej, to mówili, że Amerykanów biją, zagrażają interesów gospodarczych i wtedy interweniują wojska amerykańskie. Także jeśli to Amerykanie przyjadą do tego, to będzie dobrze. I Państwo widzą, że ta wizyta Donalda Trumpa odbiła się bardzo pozytywnym echem wśród Polaków, nawet tych tak zwanych, tych takich bardziej prawicowych, narodowych. A stąd się to wzięło? Po prostu, bo Trump nie wspomina ani o Żydach, ani jakichś układach żydowsko-takich, dlatego jeżeli jest relacja Amerykanie-Polacy, to jest zupełnie inna historia, jakby wplótł jakieś słowo na temat reparacji żydowskich albo jakiejś takiej innej historii, to już od razu pojawiłby się smród, już by, tak powiem, wiedział, że tutaj, że na tym, że to nie jest sposób do przekonania Polaków do siebie. Także to jest pozytywne. A z drugiej strony to jest pozytywne, żeby nasi jednak jakby nie byli, jakby nie było bezpośrednio kontaktowali się z administracją amerykańską bez żadnych żydowskich swoich sojuszników, bo to tylko po prostu to nastręcza po prostu dużo kłopotów. Wiadomo, że biznes amerykański, który przyjdzie do Polski, to w ogromnej części jest żydowski, bo w Stanach Zjednoczonych Żydzi mają ogromny wpływ na gospodarkę, na ekonomię amerykańską, na sprawy finansowe takie czy inne. Także tutaj się bez tego nie obędzie, ale to nawet nieważne, czy to będzie żydowska firma amerykańska, czy taka, czy inna. Ważne jest, żeby Polacy zrównali się z takim poziomem zarobków, poziomem życia do Amerykanów. Jednak jakby nie było do tej pory Amerykanie zarabiają 4 razy więcej. Taki zwykły pracownik, jak mojego znajomego w Stanach na budowie, to nawet takiego Latynosa, który tam po Polakach zbiera jakieś tam śmieci, jakieś takie rzeczy z budowy, to już minimum mniej niż $15 na godzinę Ich to nie interesuje. Także widzą Państwo, tutaj mówimy o zwykłym pracowniku, niewyedukowanym, który tam zarabia 50, 100 czy tam ileś dolarów na godzinę. Tego. Także do tych spraw to jeszcze jest dosyć daleka droga, ale poprzez wejście, po prostu w Polsce nie ma rąk do pracy, a żeby Polacy do Polski wracali, to muszą zarabiać przynajmniej połowę tego, co w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, gdzieś indziej. Ja nie mówię, żeby zarabiać czterokrotnie, jest to niemożliwe, ale po prostu musi być, robotnik musi być szanowany i robotnik musi wiedzieć, że z tych zarobionych pieniędzy jest w stanie, tak powiem, zaciągnąć dług w banku i zbudować dom i inne historie. Bo to chodzi o to, żeby Polacy, dlatego, aha, jeszcze właśnie nadmienię, że cieszę się, że te wizy mogą zostać zniesione. Ja już Państwu informowałem, że uważam, że będą zniesione za tej administracji. I to chodzi o to, że Polacy częściej wyjeżdżali do Stanów, wtedy będą widzieli, jak to, z jakim rozmachem jest to państwo zbudowane, jak ono jest zbudowane, jak i w takiej po prostu przestrzeni po prostu, bo w Polsce ludzie się tam cisną do jakichś bloków, takie kąciki, takie są minimalistyczni, a tu Polska ma przepiękne tereny, Polska jest przepięknym krajem. Kwestia jest tego, że to rolnictwo to przynosi zysku tyle, co przynosi, ale Polacy powinni mieć ekspansję na tereny wiejskie, żeby tam mieszkać, żeby tam pracować, żeby tam zakładać zakłady pracy, oczywiście takie ekologiczne, nieszkodliwe, a zakłady pracy chemiczne, jakieś inne, to powinny być lokalizowane w miejscach, znaczy powinny być strefy, po prostu jak w Stanach Zjednoczonych są strefy biznesowe i strefy rezydencyjne, tam gdzie jest rezydencyjne, nie może być biznesu, także to musi być jakaś logika, no ale Polska, socjalizm i logika są to tak rzeczy wykluczające się. To jest takie może moje życzenie, życzeniowe myślenie, no ale tak to tak sprawa wygląda. Także widzą Państwo, to trzeba wizytę odebrać bardzo dobrze. Oczywiście w dalszym ciągu nie mam ani szacunku do polskiego prezydenta, ani do rządu, ani tego, bo uważam, że to są ludzie słabej kategorii. To po prostu Polski obecnie nie stać na lepszych jakościowo liderów, nie lepszą jakościowo klasę polityczną. Po prostu jest to takie, to jest dziadostwo, to ale popatrzcie, jeżeli PiS jest dziadostwem, to popatrzcie na tych Nowoczesna, PO czy tamtych komunistów innych. To już zupełnie jest porażka, także tutaj ja narzekam na tych, no ale ja narzekam na tych patrząc z perspektywy światowej, z perspektywy z Amerykanina. To po prostu z tej perspektywy widzę, jak oni są po prostu bardzo nisko. Pan Winnicki wjechał do Stanów, także cieszę się, że tam jest. Polonia amerykańska, wiadomo, że jeżeli będziemy szukali tam liderów wśród robotników czy innych, to ciężko będzie można znaleźć, ale trzeba zrozumieć, że jak pan Cieszewski, jak pan No jest ci, co pracowali przy tej katastrofie smoleńskiej. Widzą Państwo, że jest masa Polaków wyedukowanych w stopniu profesora, takich, że jednak jak mnie pracuje na uczelniach. To są tych Polaków, o tych Polakach mówię jako o liderach, którzy mają dobre wykształcenie. Właśnie mówię, że może pan Chodakiewicz by coś doradził, bo tam trzeba szukać liderów, tam trzeba szukać taką tą elitę, powiedzmy, która mogłaby stanąć na czele, powiedzmy, Konfederacji, żeby to była Konfederacja, oczywiście jest twór taki narodowy i bardzo istotny, także to jest naprawdę niezbędne. I jeszcze jedna sprawa, muszę Państwu rozumieć, że Trump też ma takie same problemy jak Polacy, jak ta reszta świata, tylko że muszę Państwu rozumieć, że w Stanach Zjednoczonych lewactwo doszło jeszcze dalej niż w Polsce, niż w tych krajach, powiedzmy, postkomunistycznych. Dużo dalej zaszło to lewactwo i Trump w tej chwili z nimi walczy. Lewactwo się umieściło w środowiskach przede wszystkim demokratycznych, partii demokratycznej, środowiska żydowskie, które w 70-80% popierają partię demokratyczną. Także, że środowiska lewackie z tym jest naprawdę ogromny ma problem. Oni go próbują wykopsać, w każdym razie on ma potężną władzę, ale widzą Państwo, że nawet przy tej ogromnej władzy ma ogromny problem, żeby się utrzymać na powierzchni, bo już go tam próbowali impeachment zrobić, czyli go tam wygonić z roboty, jakieś takie inne historie. Także, że tutaj kwestia jest tego, że w Polsce to lewactwo też jest, tylko że uważam, że polski rząd tutaj jest taki marny, dlatego są morderstwa na księżach, na takie czy inne historie i tutaj, że tak powiem, nie reaguje, nie ciąga powiedzmy tych Żydów przed kościół, przed który zostało tam rozbite siekierą jakieś tam okno, coś innego, nie ciąga ambasadorów tego, żeby pokazywać. Widzą Państwo, to dysproporcje, brak symetrii z jednej strony, a z drugiej strony, jeżeli posiadają totalną władzę, bo podejrzewam, że nikt takiej władzy nie posiadał jak PiS w tej chwili, jeżeli tej władzy nie używają, żeby wziąć za mordę środowiska lewackie, żeby ludzie, powiedzmy, pedalstwo czy jakieś inne te dewiacyjne jakieś historie, żeby się bali się konsekwencji swoich zachowań, swojej agresji, jeżeli to tylko będą ich prowokowali do jeszcze większej agresji. Dlatego albo się egzekwuje prawo, albo się jego nie egzekwuje. Prawo i Sprawiedliwość nie egzekwuje, tylko mówi o tym. A dlatego, że za to, że mówi, a nie robi, to u mnie ma taką krechę, że ja na tę partię już nigdy nie zagłosuję po prostu, bo jak mam pewność, że przy następnych wyborach będzie następne rządziło 4 lata, że będzie to samo co teraz, że dalej księża będą atakowani, gdzie będzie, wiesz, nagonka na nich, gdzie będzie ubliżanie, gdzie będzie ubliżanie ludziom wierzącym, no to ja się na to nie godzę, dlatego ta partia u mnie nie ma racji bytu. Ale na wizytę Jako pozytywną w Stanach Zjednoczonych. To nie jest jakaś wielka wizyta na wielką skalę, bo to jest pozytywna sprawa, ale kropla drąży skały. Także jest jeden z następnych pozytywnych etapów, że współpraca polsko-amerykańska się zacieśnia i to jest istotne, bo uważam, że Niemcy i Rosjanie już czują, że to sprawa już chyba jesteśmy over the hill, czy jesteśmy już po tej drugiej stronie tego wzgórza, już teraz będziemy mogli mieć z górki, że Amerykanie już tu wchodzą naprawdę, że Niemcy będą musieli się w tych swoich biznesach może nie tyle zwijać, bo oni tutaj mają podpisane kontrakty, im to się opłaca, ale już będą, że tak powiem, drugą kategorią kolonizatora <laughs> w Polsce. Nie, Amerykanie będą pierwsi, a Niemcy, powiedzmy, czy tam Francuzi, czy inni to no, następni w kolejce. No, kwestia z tego, widzicie Państwo, wybierać sobie pana, wybierać sobie tego, to też jest takie śmieszne, jest ubliżające, no ale Polaków w tej chwili na nic lepszego nie stać, bo ani te elity nie nadają się do prowadzenia polityki ani wewnętrznej, ani zewnętrznej. Także przy tym dziadostwie, które jest, przy tych kamieni kupa i tam ta, i ten i cztery litery, to uważam, że to jest lepsze od tego, co było, ale to jest w dalszym ciągu jest to nic to. Pozdrawiam, hasta la vista.